Niedzielne popołudnie, dziewiętnastego października, Dolny Śląsk. Ciszę lokalnej drogi wojewódzkiej numer trzysta trzydzieści jeden między miejscowościami Parchów i Chocianów przerwał przerażający huk, który słychać było w całej okolicy. Chwilę później świadkowie zobaczyli kłęby dymu i fragmenty karoserii rozrzucone po poboczu. W rowie leżało roztrzaskane Audi A sześć, samochód, który dosłownie został zmiażdżony na kawałki. Strażacy, którzy przyjechali na miejsce, mówili później tylko jedno: makabra. Zgłoszenie wpłynęło do służb tuż po godzinie trzynastej. Na miejsce natychmiast skierowano wszystkie jednostki ratunkowe. W akcji uczestniczyły zastępy Straży Pożarnej z jednostki ratowniczo-gaśniczej P S P w Polkowicach oraz ochotnicy z O S P Parchów, Chocianów i Nowa Wieś Lubińska. Dojechał także zespół ratownictwa medycznego, policja, biegły sądowy i prokurator. Przez kilka godzin droga była całkowicie zablokowana. Wokół rozgrywał się widok, którego nikt nie zapomni. Audi leżało w rowie, kołami do góry, wgniecione i pogięte jak aluminiowa puszka. Dach praktycznie nie istniał, a cała karoseria była zniekształcona do tego stopnia, że trudno było rozpoznać markę auta. Ratownicy walczyli o to, by dostać się do środka, jednak już po kilku minutach okazało się, że kierowca nie żyje. Jego ciało było zakleszczone w kabinie. Strażacy, którzy musieli rozcinać samochód przy pomocy specjalistycznych narzędzi hydraulicznych, opowiadali potem, że siła uderzenia była niewyobrażalna. Jak poinformował rzecznik Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Polkowicach, M E U Bryg Adrian Ziemiański, kierowca Audi jechał od strony Chocianowa. Na łuku drogi, przy ograniczonej widoczności, stracił panowanie nad pojazdem i uderzył z ogromną siłą w przydrożne drzewo. Nie było śladów hamowania, co sugeruje, że nie zdążył nawet zareagować. Uderzenie musiało nastąpić z bardzo dużą prędkością, przekazał strażak. Świadkowie opowiadali, że samochód dosłownie odleciał z drogi. Jeden z mieszkańców pobliskiego domu, który wybiegł, słysząc huk, mówił: zobaczyłem w rowie coś, co wyglądało jak kupa metalu. Nie wiedziałem, że to samochód, dopóki nie zobaczyłem tablicy rejestracyjnej. To było straszne. Prokuratura pod nadzorem policji prowadzi śledztwo, które ma ustalić dokładne przyczyny tragedii. Na miejscu zabezpieczono ślady, wykonano zdjęcia i zebrano fragmenty pojazdu, które rozrzuciło po obu stronach drogi. Zostanie przeprowadzona sekcja zwłok kierowcy, która ma pomóc w ustaleniu, czy w momencie wypadku mógł znajdować się pod wpływem alkoholu lub innych substancji. Mieszkańcy okolicy nie kryją obaw i żalu. Od lat apelują o poprawę bezpieczeństwa na tym odcinku. Droga wojewódzka numer trzysta trzydzieści jeden między Parchowem a Chocianowem uchodzi za jedną z najbardziej niebezpiecznych w regionie. Wąska jezdnia, brak barier energochłonnych, liczne zakręty i ograniczona widoczność to, jak mówią, droga śmierci.
Tylko w tym roku doszło tam do kilku poważnych kolizji. Wrak Audi został odholowany z miejsca zdarzenia dopiero po kilku godzinach, kiedy prokurator zakończył oględziny. Na asfalcie wciąż widoczne były ślady gumy i rozlane płyny eksploatacyjne. Zapach spalonego metalu unosił się jeszcze długo po zakończeniu akcji. Wszystko wskazuje na to, że kierowca zginął na miejscu w wyniku odniesionych obrażeń. Śledczy potwierdzają, że siła uderzenia była tak duża, iż samochód dosłownie owinął się wokół drzewa. Zegary w pojeździe zatrzymały się na godzinie godzina trzynasta zero siedem, to moment, w którym skończyło się jego życie. To kolejna tragedia na dolnośląskich drogach w ostatnich tygodniach. Policja zapowiada wzmożone kontrole prędkości, ale mieszkańcy nie mają złudzeń. Dopóki ktoś nie postawi tutaj barier, dopóty będziemy co jakiś czas słyszeć o kolejnych ofiarach, mówi mieszkaniec Parchowa. Jedno jest pewne, ten dzień na długo zostanie w pamięci strażaków, ratowników i lokalnej społeczności. Samochód zmiażdżony jak puszka, kierowca bez szans na przeżycie, dramat, który pokazuje, jak cienka jest granica między życiem a śmiercią, gdy za kierownicą pojawia się brawura i zbyt duża prędkość.